Śmigłowce przeleciały. W stare klocki gra. Żadna to niespodzianka, ani też zagadka. Zgorzelski by je zdmuchnął, tak samo jak ja. Wciąż mam sprawną dmuchawkę, zaświadczy sąsiadka. Bonka też nieraz puszczę, ściana aż się ruszy. Taki impet śmigłowcem także zatelepie. Sikor by je zestrzelił, tak jak Rambo z kuszy. I Sawicki by strącił. Czym? Najpewniej cepem. Bezpieczni my nareszcie. Na nic wraże bzdety. Żadnej szkody nie zrobią nam ze wschodu trutnie. Bolek z Mietkiem też kiedyś strącali rakiety. Nosidłem, siedząc w krzakach. Tam mieli wyrzutnię. Żadne strachy nie wpędzą nas nigdy do matni. Nikt nie sprosta tym orłom naszym ani zuchom. Szef policji też trzyma w szafie swej granatnik. Jeszcze raz go odpali. Urwie sobie ucho.